Odnajdź się w piekle. Kiedy myślimy o życiu wojownika, z góry zakładamy, że człowiek ten będzie wiódł ciężki żywot, spędzając dużo czasu w samotności, zmagając się z bólem i cierpieniem. Trzeba przyznać, że podczas kariery na pewno będzie mnóstwo takich chwil, ale zdecydowanie najgorszą częścią tej przygody jest cięcie kilogramów. Tak, tak się zaczyna rozdział na temat cięcia wagi w mojej książce Stań się fighterem, do której zachęcam dla wszystkich ludzi, którzy się interesują sportami walki. Ale my nie o tym dzisiaj. My nie będziemy ciąć kilogramów, gdyż o tym możecie dowiedzieć się właśnie z mojej książki, jak to zrobić. Nie polecam, <laughs> jest to nic fajnego. Ale tutaj w żarciu wojownika skupiamy się na tym, żeby być zdrowym, żeby mieć dużo energii, a już dostaję taką informację zwrotną od ludzi, że po posiłkach czują się zajebiście, o to właśnie tutaj chodzi. No i żebyście mieli mega dużo siły i powera do życia po prostu. Tak więc zaczynamy. Dzisiaj będzie o koktajlu, który ja zawsze piję po treningu. Na szczęście w dniu codziennym po prostu mam body chiefa, ale ten przepis, który teraz zobaczycie, no to wykorzystywałem za każdym razem, kiedy byłem albo w Tajlandii, albo w Miami, na przygotowaniach do walk. No i tam niestety nie było mojego kochanego body chiefa, więc musiałem sobie radzić sam. Jeżeli wy również musicie sobie radzić sami, no to ten przepis będzie właśnie dla Was. Jak już widzieliście, zacząłem ciąć gruchę. Tak, gruszkę, całą, nawet z ogryzką. Ja tak robię, żadnych pestek nie wydłubuję. Cieszmy się, że jeszcze one tutaj są. Nawet mam tutaj jakąś, yy, no, szypułkę, czy jak to się tam nazywa. Wszystko razem walę, nie przejmuję się tym wcale. Jeśli chodzi o banany, będzie ich dwa. No i tutaj jednak końcóweczki sobie odcinam i ze skórą ich nie wsadzę, bo nie jestem jeszcze aż tak porąbany. Tak więc bananki w paluchach je rozdziabdziuję, czyli dwa banany, jedna gruszka. I tu już mam trochę pocięte, tak żeby nie wrzucać ich całych. Orzechy brazylijskie. Dlaczego? Ano, raz, że trochę tłuszczu się przyda, a dwa, że po prostu chcę uzupełnić selen w moim organizmie. Płatki owsiane. Chyba nasz ulubiony tutaj produkt, który się pojawia cały czas. osiem łyżek. Pamiętajcie właśnie o tym, że ja to robię pod swoje kilogramy, których teraz obecnie jest osiemdziesiąt sześć. Ale jeżeli ty jesteś kimś mniejszym albo z kolei większym, no to, no to wiesz, no to musisz to dostosować do siebie. A jeżeli jesteś na przykład zbyt duży, bo jesteś grubasem na przykład, a chciałbyś szybko schudnąć, no to generalnie Oczywiście to dieta jest bardzo zdrowa i daje mnóstwo siły, ale czy tak łatwo na niej schudnąć? Hmm. No w sumie ja nie wyglądam na jakiegoś szczuplasa. Jeżeli chcesz bardzo szybko za to schudnąć, to przejdę do, do rzeczy, to odezwij się do mojej kobiety. Dana Mankowska ma na, na Instagramie i ona potrafi zrobić takie cuda niewidy, że powiedzmy dziesięć kilo chłopy potrafią, nie tylko chłopy, no kobiety też potrafią schudnąć na przykład w miesiąc i to się utrzymuje. Jakieś zdrowe nawyki żywieniowe wprowadza, dzięki którym nawet bez ćwiczeń ludzie chudną. Także tam możesz się do niej odezwać, a ona Ci w tym pomoże. Pół litra mleka. Ja muszę używać mleka, pomimo tego, że mieszkam na wsi, to od krowy nie biorę, bez laktozy, no bo wiadomo, jak to się kończy. <laughs> I teraz jajeczka. To niektórzy mogą się zdziwić. Co, surowe jaja? Tak, surowe jaja, jak Buakaw Porpuramuk, mistrz tajskiego boksu z Tajlandii. Ale tylko żółtka. Jest to mega fajna rzecz, którą mam od pewnych dwóch dietetyczek, które kiedyś mnie prowadziły i powiem Wam, że to zostało ze mną już chyba do końca życia, bo po prostu uwielbiam to, że nie muszę tutaj używać białka kupionego w sklepie, tylko po prostu biorę sobie żółteczka od kurek, jak Arnold Schwarzenegger w jakimś filmie, który oglądałem, nie pamiętam jak on się tam nazywał, gdzie po prostu wypijał taki koktajl właśnie z surowych żółtek, z surowych jajek całych akurat on wtedy, ja sobie wtedy myślałem, jo, ale kozak, nie, bo byłem mało lat, a po latach przyszło, że w sumie sam to robię. Cztery żółteczka. I na sam koniec ku zdrowotności dwie łyżeczki siemia lnianego. Hop, żeby było zdrowo. No i miksujemy. No i chwilę pomiksowaliśmy i koktajlik gotowy. I to jest w ogóle istna petarda, bo to faktycznie wiecie, weźmiecie sobie, przelejecie w shaker, zabieracie ze sobą czy to do roboty, do szkoły i macie po prostu ze sobą zajebiście zdrowy i nie tylko zdrowy, tylko dający mnóstwo siły koktajl. Koktajl, który zastępuje posiłek. To jest istna petarda. Spróbujcie sami, jeżeli będzie ok, no to dawajcie znać w komentarzu, Borys działaj dalej, zostawcie lajki, zostawcie suby i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze tylko wspomnę o jednej rzeczy, że jeżeli nie interesuje Was tylko jedzenie, ale chcielibyście się jeszcze poruszać, no to możecie dołączyć do ekipy, do ekipy wspierających TazDrill i tam otrzymacie dostęp do wszystkich treningów online, bez reklam, a tych treningów pojawia się coraz więcej. W każdym tygodniu dokładam jakieś dwa trzy treningi i dzięki nim możecie trenować mobilność, siłę, wytrzymałość i elementy sportu walki. A jeżeli na przykład chcielibyście schudnąć, ale nie chce Wam się ruszać w ogóle, Co mnie wkurza, bo powinien każdy ćwiczyć, każdy się ruszać, no to tak jak powiedziałem, możecie odwiedzić moją Danę Mankowską, a ona Wam w tym pomoże, gdyż fajne w, tym, w tej metodzie właśnie jest to, że tam nikt nie trenuje, tylko po prostu wprowadza fajne nawyki żywieniowe, które powodują, że człowiek chudnie. Także wiecie, co macie robić. Jeżeli chcesz schudnąć, nic nie robić i jesteś leniem, odzywaj się do Dana Mankowska. Jeżeli chcesz być zwierzakiem, no to oglądaj dalej Żarcie Wojownika albo wcinaj Body Chiefa i dodatkowo trenuj z nami w sekcji TazDream. Do zobaczenia, husa, yo! Puh.